Witam, ja jestem NorrrbiPL, a to jest kolejny odcinek z serii Mineporadniki. Zapraszam do oglądania. Okej, w tym poradniku pokażę wam, jak zrobić powielone łóżko. Będziemy potrzebować oczywiście łóżka, zwykły tłok i dźwignię. E, to tak, zacznijmy od tego. Najpierw kładziemy zwykłe łóżko w tym miejscu, gdzie chcemy, gdzie chcemy je powielić. E, I naprzeciw i kratkę w dół kładziemy drugie łóżko. Przy dolnej części drugiego łóżka kładziemy piston, czyli tłok, i obok pistona dźwignię. Dzięki temu łóżka w magiczny sposób się połączą. Yy, żeby połączyć następne łóżko, musimy zrobić to samo, czyli postawić łóżko tutaj, tłok tu i dźwignię. Yy, dodam, że na tym łóżku mogą spać mm, tyle osób, ile łóżek połączymy. W moim przypadku będzie to, będą to trzy osoby. Swoją drogą całkiem fajnie to wygląda, śmiesznie. I jest to przydatne, gdy na przykład gramy z kilkoma przyjaciółmi na survival mod yy, i po prostu nie ma gdzie postawić koło siebie tych trzech łóżek. To można wtedy zrobić coś takiego. Jest to funkcjonalne na pewno. Dobrze, i to by było chyba na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. I nie wiem, może jakoś tam mnie rozreklamujecie, coś takiego. Nie wiem, z góry dziękuję na pewno. I pozdrawiam, na razie.